Jak widzieliście, pogoda lekko, przynajmniej na początek naszych obchodów, sprawiła nam figla, ale myślę, że nie przeszkodzi to nam doskonałej zabawie, bo na tą okoliczność między innymi wybudowaliśmy tą halę sportową.
Po przywitaniu wszystkich przez burmistrza nastąpiła prezentacja przepięknych kompozycji różanych wykonanych przez uczniów i przedszkolaków z naszego miasta. Później odbyło się losowanie listów do świętego Mikołaja, które burmistrz przekaże osobiście podczas swojej wizyty w Finlandii. Punktualnie o godzinie dwunastej na hali pojawił się w charakterystycznym stroju sekretarz miasta Zbigniew Rybak, by wszystkim chętnym przybić okolicznościową pieczęć Oleśnicy. Gościem tegorocznych Dni Dziecka był Robert Gamble, założyciel znanego wydawnictwa Media Rodzina.
Wszystkie dzieci z miasta prawie byli tam i tak.
Tak. Wszystkie oleśnickie dzieci dzisiaj się zebrały.
Tak.
Dowiedziały się też, że wydawnictwo Media Rodzina przekazało naszej bibliotece aż czterysta książek. Są piękne książki, wspaniale wydane, które cieszą się ogromnym zainteresowaniem wśród dzieci.
Tak, tak. Tak. No może.
Słynny Harry Potter, który niezmiennie znika z półek.
Tak, to trochę, trochę kontrowersyjny, ale umie obronić pani Rowling.
Nieco później grupa dzieci, które brały udział w różnego rodzaju konkursach regionalnych organizowanych przez Towarzystwo Przyjaciół Oleśnicy, odwiedziła burmistrza w ratuszowej sali obrad. Tam czekały na nie różnego rodzaju słodkie niespodzianki.
Albo się nie mylę, bo, bo, bo słyszałem, że, że kiedyś to pan był zastępcą Oleśnicy.
Nie mylisz się.
No. A kiedy pan, a kiedy pan był zastępcą, to, to, to jak chodziło życie?
Mniej więcej tak samo chodziło życie, jak teraz chodzi. Tylko trochę innymi drogami. A powodem do, powód do zaproszenia jest absolutnie oczywisty chyba dla was wszystkich.